Ajajaj, High League Official, Jazdunia, um, let's go, Babenas. Nie wiem, co to jest Babenas. O kurwa, O M G, dam. No, czyli się będzie biła. A przeciwniczka znana? <laughs> Ja wam powiem, że są rzeczy, które, które mnie ogólnie dziwią w internecie, bo dla mnie w internecie jest bardzo dużo takich przypadkowiczów, którzy raz gdzieś tam zaistnieli i potem na podstawie różnych zbiegów okoliczności, przypadków, albo mniej bądź bardziej przemyślanych takich jakichś kurwa dziwnych ruchów, ci ludzie się kurwa utrzymują na szczycie, nie prezentując dosłownie nic. I to jest na przykład, i to jest na przykład przykład Lexy i to nie jest, że ja jestem jakimś kurwa zwykłym hejterem, ale jeśli przeanalizujesz, e, przeanalizujesz trajektorię Lexy, to Lexy jest osobą, która wjechała podczas tego Teamu X jeden i ona o, o tyle się wyróżniała na tle innych, że po, po pierwsze jest innej karnacji, po drugie ym, ma ten swój specyficzny y, sposób mówienia. No i jak był ten Team X, no to wiadomo, że tam że tam popularność się kręciła, nie? Tylko Team X się skończył już dawno, ten Team X jeden. I ja nie widziałem ani jednej ciekawej akcji, czy jakiegoś ciekawego filmu, jakiegoś projektu, w którym brałby udział Lexy, żebym powiedział, o, fajnie, bo są rzeczy, bo są rzeczy, które mogą mi się bardziej bądź mniej podobać, nie? Na przykład ma, macie płytę ekipy, więc może ci kurwa muzyka totalnie nie siąść, ale jako cały projekt, jako przedsięwzięcie, wiecie, że tu, nie wiem, lecą do Dubaju, na jakimś kurwa jachcie nagrywają teledysk, tu się im jakiś raper dogrywa. No ogólnie widzisz, że jest to, jest to duży projekt, za którym możesz nie przepadać, ale skala przedsięwzięcia jest dosyć duża, więc po części jestem w stanie zrozumieć, że o tym się mówi. Ale nie jestem totalnie w stanie zrozumieć, dlaczego się mówi o Lexy, bo jej content opiera się na niczym. Ona, no ona nic ciekawego, ona nic ciekawego ani na tych filmach. Kurwa, te filmy często to są nagrane w łóżku, jakieś z telefonu, jak, jakiś kurwa, jakiś, no, no, no totalny syf jakiś. No. Ale za pośrednictwem tego, że oni jest raz na miesiąc, raz na dwa miesiące jest głośno, cały czas jest odświeżona wizja tego, że ona jest gdzieś jakoś tak e, wysoko. Czy tu jakiś kurwa związek, nie związek, bo to chuj wie, bo oni się też w sumie zachowują, jakby mieli mentalnie sześć lat e, z Marcinem Dubielem. Em, Tutaj, tutaj Wardęga trochę ją podpromuje, bo tak szczerze, koniec końców, to, że Wardęga wytyka ludziom, czy na przykład Rewo w ostatnim czasie, czy, czy Gargamel,